Witam ponownie na kanale Oryginalne Perfumy z Douglasa. Dzisiaj otwieramy nową wodę. Opium. Woda nie była otwierana. Szczegółowe, takie bardziej szczegółowe filmy z kartonikami, z paczkami, z unboxingiem paczek z Douglasa są na poprzednich moich filmach. Dzisiaj zajmujemy się flakonami. Złożymy. 269 gram. Ok, otwórzmy. Chwilka. Ok. Ok. Otwórzmy, zobaczmy. Jeszcze tak zobaczymy, jak to wszystko na połysk. To jest wyczuwalne pod palcem, tutaj też Yves Saint Laurent. Wszystko tłoczenie do wewnątrz. Kod.
Tu nic. Na spodzie numer 62 T202M. A tu jeszcze jakiś jeden jest L00684. Zobaczymy. Na flakonie taki sam powinien być, o ile jest oryginał. To znaczy ten na pewno jest oryginał, bo jest kupiony w Douglasie niemieckim. Ok, zważmy samą wodę. 243 gramy. Korek 14 gram. Opakowanie 25 gram. Kartonik. Wszystko jest wyczuwalne pod palcem. Jest opium nadruk, ale taki wyczuwalny pod palcem. Kolor taki trochę oliwkowy, ciemniejszy. Tak widać, szkło jest takie odlewane. Okrąg i te pasy są wypukłe. Tutaj też jest wszystko wyczuwalne. I w oryginalnych perfumach przeważnie jest tu zawsze do spodu, do rogu. Wężyk dłuższy jest. Naklejka jest tutaj. 62 T202M. 62 T202M. Czyli wszystko się zgadza. Tutaj też jest taki jakby pukłe. Sam korek wewnątrz nie ma nic. Otwór taki jakby od odlewu.
To jest numerek 6 bądź G. Tutaj jak widać rowek, żeby można było docisnąć. Tutaj też. To jest taki ostry. U góry jest półokrągły. Tu też wypukłe jest. To jest połysk, tu jest mat. Okay. Dwa wypusty. Tutaj z tej strony też dwa wypusty. Złotem przemalowany pasek. To jest taki ciemny granat bodajże, bądź czerń. Nie tak czerń wpadająca, tylko może w granat nie jest taka idealna czerń. Tutaj taki do uchwytu. Myślę, że to widać tutaj. To jest tak jakby luźne. Puka. Oryginał to jest na pewno. Nie ma wątpliwości. Zobaczymy, czy tutaj będzie, ale myślę, że za lekki jest, żeby... Nie, nic. Nawet grama nie ma. Tutaj widać takie kreski naokoło. Nie, z przodu 3 są. I z tyłu też 3. Po tej stronie są kreski takie widać tutaj wewnątrz. Z przodu 3 i z tyłu 3. Tu na bokach nie ma. Na bokach z jednej strony jest pozioma. Tutaj o widać chyba, czy nie? Z tyłu tutaj.
Z tej strony nie ma nic. Czyli z prawej strony. Zobaczmy, jak też bardzo dobry rozpryskiwacz. Tworzy mgiełkę. Kartonik, zobaczmy. Zazwyczaj właśnie są proszkowane. I to takie wyraźne prążki są i tutaj nacinane w oryginalnych perfumach. No z pewnością nie we wszystkich, ale w większości. Nie jest taki zwykły karton, tylko taki prążkowany. I warto też zwracać uwagę na wzór wycięcia całego. Jak było włożone do pudełka, też warto sobie sprawdzić, czy było tak włożone do przodu, czy tak. Warto za każdym razem przy otwarciu pudełka przed wyciągnięciem sprawdzić, jak było wsadzone wewnątrz tekturka. Dobrze, zobaczmy sobie jeszcze wszystko. Dziękuję za uwagę.